Czasami mam wrażenie, że mam dwie osobowości. Jakieś takie sprzeczne informacje z mojego mózgu tutaj docierają do mnie. Jestem właśnie w takim rozdarciu bez przerwy. Że z jednej strony chciałbym zacząć wszystko od nowa, z drugiej strony dochodzi do mnie ten głos wewnętrzny, taki typowy zdrowy rozsądek, że to wszystko dobrze brzmi w teorii, ale w praktyce może nie zafunkcjonować. Linoryt rzeczywiście jest niszowy, a wybrałem go dlatego, że on jest trudny, on jest bardzo wymagający. Wydaje się prostą techniką, bo operujemy tylko czernią i bielą, wycinamy biały wzór i go odbijamy, ale wbrew pozorom jest bardzo wymagający. Pozwala mi testować siebie. Ja sobie linoryt dozuję, traktuję to jak przyjemność. Nigdy mi się jeszcze nie zdarzyło, że musiałem zagryźć zęby i robić to przeciwko sobie. Grafiki, które tworzę, one są trochę moim pamiętnikiem, więc to jest zapis moich przeżyć, moich uczuć. Nie myślę o tym, czy się spodoba, czy nie, bo gdybym myślał w tych kategoriach, to pewnie musiałbym zacząć robić kwiatki, pieski, jakieś takie dziwne rzeczy, żeby się podobały, bo zdaję sobie sprawę, że moje grafiki nie są do końca pozytywne. To są mroczne rzeczy, prace bardziej przystępne. One się mogą bardziej podobać, ale czy one wtedy będą twoimi pracami? Chyba nie. Więc to musiałbym siebie okłamywać, żeby zadowolić kogoś innego. Moje najnowsze grafiki są obrazem społeczeństwa. Widzę, że często na ślepo idziemy za tłumem. Żyjemy w społeczeństwie konsumpcyjnym i pewne schematy są nam narzucone, bez których już nie potrafimy żyć. Ciągle z telewizji czy z internetu dostajemy przekaz komercyjny.
Chęć posiadania powoduje, że my jesteśmy ciągle tacy, wiesz, ograniczeni, zamknięci w jakiejś klatce. Nie mamy już tej radości z życia, tylko pracujemy na coś, na jakieś rzeczy, nie? Które no, może nam dają jakąś satysfakcję, ale na dłuższą metę jesteśmy niewolnikami tego. Pracuję tu jako art director, jestem w dziale kreacji i zajmuję się tworzeniem komunikatu reklamowego. No, to jest ta nieszczerość moja, wiesz, trochę ta właśnie dwubiegunowość, że, że mówię o, o, próbuję w swoich grafikach negować pewne, pewne zachowania albo pewne, pewne rzeczy, a też się przyczyniam do nich, nie? Ale może dlatego też je tak wyraźnie widzę i dlatego jakoś wchodzę w ten, w ten obszar i staram się o tym mówić. Praca w korporacji też yy, ma swoje minusy, można się powiedzmy wypalić. I rzeczywiście ja też pamiętam taki moment w moim życiu, kiedy miałem takie myśli, że może już to nie jest to, co bym chciał robić. Całe szczęście wtedy się pojawiła uczelnia i jakby znalazłem taki balans. Przewartościowały mi się pewne rzeczy. Studenci mają jednak inne myślenie. Ja już po tych paru latach pracy zawodowej już też może skostniałem i straciłem taką fantazję, taki luz. A studenci odkryli we mnie właśnie te pokłady, o których mogłem zapomnieć.
Niektórzy mówią o tym, że, że ma szczęście, że to dziecko szczęścia. Ja uważam, że on ma taki, taką fajną intuicję, że on wie, co robić w danej sytuacji i ma intuicję do podejmowania słusznych decyzji. Muszę mu przyznać, że trzyma pewien styl. Jak ogląda się tę pracę, to on czuć taki spokój. Ja tak odczuwam w każdym razie. Na studiach chcieliśmy działać, chcieliśmy tworzyć. W zasadzie to pracowaliśmy tyle, ile balowaliśmy. Pracowaliśmy dużo. To było takie ładowanie energii. Potrzebna jest równowaga, żeby, żeby móc działać. Wtedy byliśmy młodzi, można było wariować. Teraz no, mamy ten bardziej dojrzały wiek, no i zachowujemy się też w miarę dojrzale. Pewne zachowania no, z młodzieńczych lat nam zostały, ale po prostu już nie świrujemy tak jak kiedyś.
To jest cholernie potrzebne, że musisz mieć kilka lat takiego bezstresowego wariowania. Poznajesz różne dziwne rzeczy, różne dziwne substancje, ciągle eksperymentujesz ze sobą. To jest potrzebne, nie? Bo też się uczysz i dzięki temu też wybierasz pewne drogi, którymi później pójdziesz.
Okres studiów zaliczam do takiego okresu bardzo dynamicznego. I ten moment mi się rzeczywiście kojarzy z takimi ciągłymi zmianami, z ciągłą jazdą, z ciągłym jakimś podróżowaniem, więc też nie, nie miałem takiego spokoju. Bez przerwy byłem w ruchu. Towarzyszyły mi ciągle kartony. Wszystkie rzeczy, jakie posiadałem, pakowałem w kartony i przemieszczałem się w inne miejsca. Kiedyś miałem od takiego profesora sygnał, że te prace moje pierwsze z cyklu Zmiany są bardzo podobne do grafik Krzysztofa Szymanowicza. I rzeczywiście jestem pod ogromnym wpływem tego świetnego artysty i jako jego uczeń też się bardzo nim inspirowałem.
Zauważam pewne podobieństwo pomiędzy tym cyklem e, zmiany a moimi wcześniejszymi pracami. Wydaje mi się, że te elementy czysto plastyczne i technologiczne gdzieś się łączą, ale sama postawa artystyczna jest jego indywidualna. Myślę, że duże znaczenie miały zajęcia, które prowadziłem i pierwsze spotkanie z Karolem na pierwszym roku. To, co zwróciło moją uwagę, to umiejętność jego obserwacji, analizy. Był bardzo pracowity. Karola pracę mam nawet do tej pory w szufladzie, trzymam je jako takie wzory dla studentów. Już wtedy, na pierwszym roku, na drugim roku, jego prace zdecydowanie wyróżniały się z grupy, którą prowadziłem. Patrząc na ostatnie propozycje Karola, wydaje mi się, że jest to głos młodego pokolenia. Jest to głos młodego pokolenia, które jest wrażliwe na problemy związane z kondycją człowieka.
Wena jest czymś pewnie ważnym, ale jeśli ona nie będzie poparta ciężką pracą, to niestety nic z tego nie wyjdzie. Nie można czekać na coś, co nagle spadnie z nieba i poczujemy przypływ energii, tą wenę właśnie i zaczniemy tworzyć. Ta potrzeba twórczości może cię złapać wszędzie. Każdy moment jest idealny do tego, aby wymyślić nową grafikę. Czasami mi się zdarza wyjść do parku, poszkicować, poprojektować sobie, jednak przez to, że mam dużo zajęć, niestety nie mogę sobie na to pozwolić. Już dawno nie miałem takiego komfortu chyba, nie? Żeby zostać sam ze sobą i po prostu pomyśleć nad, nad swoim życiem, poukładać pewne sprawy.
Często mam tak, że chciałbym zamknąć się sam z grafiką i robić po prostu, ją tworzyć, ale mam świadomość, że muszę być też obecny w życiu takim normalnym. Staram się nie odpłynąć, a wiem, że mi się to zdarza, że zakładam audiobooka i znikam na kilka godzin. Trudno mi oddzielić życie prywatne od sztuki, bo sądzę, że ja nią ciągle żyję i ciągle o niej myślę, ciągle o niej gadam. Chyba to jest niemożliwe.
A chciałbyś?
Nie chciałbym. Szczerze nie chciałbym, bo dla mnie to wtedy byłoby coś, a, coś nienaturalnego. Chodziło mi w tej pracy o pokazanie tego, że jestem spod znaku bliźniąt, a tak jak się sądzi, te osoby mają charakter dwubiegunowy. Też mam takie poczucie, że ja się czasami motam w tych swoich zeznaniach. Raz mówię jedno, a później ta druga postać we mnie mówi jednak coś sprzecznego. To jest taka ciągle walka, nie? Bo mogę mieć nagle dwa zdania na jeden temat. To jest chyba życie, że nigdy się nie ma tej pewności, nie? Że, że co będzie. Dopiero na starość będziemy mogli sobie odpowiedzieć na to pytanie, czy to, co zrobiliśmy w życiu, jakby podjęliśmy decyzję, czy one były właściwe. U mnie w domu były zawsze dwie rzeczy. Gitara i farby olejne. Mój ojciec malował obrazy, ale niestety miał wypadek, gdzie stracił wzrok. Ten utracony wzrok odzyskał, ale przestał malować. W ogóle nie pamiętam tego okresu, kiedy malował. Pamiętam go ze zdjęć i z jednego obrazu, który mam do tej pory. Nawet jak byłem dzieckiem, czułem, że mam taką dowolność. Rodzice mnie mocno wspierali, więc jeśli chciałem się zamknąć w pokoju jako bardzo młody dzieciak, to się zamykałem i na przykład malowałem pierwsze swoje obrazy. Zawsze ta moja twórczość jest realizacją tego, co mnie spotyka i otacza w danym momencie. I jak każdy w życiu miewamy trudne sytuacje i ja miałem podobnie i moja rodzina miała podobnie, że zderzyliśmy się z pewną rzeczywistością, która nie była do końca komfortowa. Ta praca była takim komentarzem, taką nadzieją trochę, że, że jednak to, co nas spotkało, to się w końcu ułoży, jakoś się to pozamyka. Miałem taką potrzebę w jakiś sposób odreagować i sądzę, że właśnie odreagowałem poprzez te grafiki. W mojej sztuce mogę zrobić wszystko, na co mam ochotę. Nie czuję się tutaj ograniczony w żaden sposób. Nawet najprostszy element albo rzecz może mieć fajną historię, bo mi zależy na, na jakiejś idei, na historii, którą opowiadam w moich grafikach. Dla mnie punkty i linie to są podstawowe elementy. Dzięki nim jestem w stanie wykreować każdą rzeczywistość, każdy świat. Najnowszy cykl, czyli One Direction.
To są na pewno grafiki przełomowe dla mojej twórczości z kilku względów. Między innymi przez to, że to jest naprawdę ogromny format. To też są prace już totalnie inne niż, niż te, które tworzyłem do tej pory. I co najważniejsze, ta praca otrzymała Grand Prix na Triennale Grafiki w Krakowie, co jest dla mnie ogromnym wyróżnieniem. W tej pracy też są przedstawione postacie w jednym kierunku. Widzę, że to każdy z nas mógłby być taką postacią. One nie mają cech charakterystycznych, przez to, że my jako ludzie też nie jesteśmy nikim wyjątkowym. W tłumie ludzi gubimy się. Jak byłem na wystawie w Korei, jedna osoba podeszła do mnie i się zapytała, o co chodzi z tą postacią, która się unosi. Czy to jest błąd, czy tak miało być. To jest osoba, która chce się wyrwać z tego właśnie tłumu osób, które są skierowane w jednym kierunku. I to jest właśnie ta nadzieja, że może rzeczywiście ten pęd za tym nowoczesnym światem, za tymi wszystkimi trendami, które nas otaczają, jest niepotrzebny. Ja na pewno szukam sposobu, jak się wyrwać z tego mechanizmu. Na pierwszy rzut oka to się może wydawać, że to jest duży, wielki słup. I ta praca właśnie nie ma jednoznacznie mówić, co to jest, bo sam nie wiem. W moim przekonaniu ma trochę opowiadać o tym, że czuję się, jakbym był ciągle obserwowany, jakby ktoś nade mną był, jakiś wielki brat. To może być utożsamienie jakiegoś systemu, gdzie, gdzie jesteśmy pod pewną kontrolą. I sądzę, że to jest właśnie taki obraz społeczeństwa, które jest trochę sterowane. Cały pomysł na ten cykl jest takim połączeniem tradycyjnego linorytu z animacją trzysta sześćdziesiąt, którą można oglądać w okularach do V R-u. Linoryt sam w sobie jest ciekawą formą. V R pogłębia to doznanie. Nagle ty jako widz stajesz się częścią tej pracy, tej instalacji. Jesteś w środku jakiejś sytuacji.
Ta animacja jest tylko dodatkiem. To nie może być efekciarstwo. Jeśli ona nie będzie w jakimś kontekście, w jakimś połączeniu z grafiką, czy z jakimś pomysłem lub ideą, to dla mnie ona jest bezwartościowa. Za sukcesem tej mojej instalacji graficznej One Direction wymyśliłem sobie, że chciałbym pogłębić to doznanie. Widz jest tylko obserwatorem, nie jest w stanie nic zrobić. Jest w tym świecie linorytu, ale tylko może się rozglądać. Mi zależało i zależy teraz, aby mieć wpływ na tą rzeczywistość. Pojawił się pomysł na grę, aby dać możliwość eksplorowania tego świata. Mam nadzieję, że przez to będę mógł też opowiedzieć o linorycie. Ktoś się może zainteresuje, dlaczego akurat to wszystko jest z kropek albo z linii, dlaczego ten świat jest taki dziwny, czarno-biały. Zawsze mnie ciekawiło, co by było, jakbym się znalazł właśnie w tym świecie moich grafik. Kiedy bym był zmniejszony do takiej postaci, nagle bym się miał znaleźć w tej nieokreślonej przestrzeni. Jakby to wyglądało? Może być, że te próby, które teraz podejmuję z tymi nowymi mediami, mogą sugerować, że chcę odejść od linorytu. Ale ja się ciągle nim inspiruję. Ciągle jednak ten linoryt jest tą bazą, od której wychodzę i którą przetwarzam. Według mnie artysta to jest osoba, która czuje potrzebę tworzenia. Coś w głębi duszy podpowiada albo kręci tą duszę, żeby wziąć do ręki ołówek, pędzel bądź dłuto i zacząć tworzyć. Nie jestem spełniony i nie wiem, czym jest to spełnienie. Sądzę, że coś jeszcze jest do zrobienia, żeby znaleźć taki swój wewnętrzny spokój. Ten pielgrzym jest chyba takim trochę mną, bo ciągle szukam, jeszcze nie wiem czego. Jestem teraz w takim momencie dokonywania wyborów, czy jednak iść tylko w sztukę, czy jednak nie, czy żyć tak jak do tej pory, czy jednak coś zmienić. I w ogóle te nowe grafiki są właśnie taką opowieścią moich decyzji. Na razie jeszcze nie znalazłem w tych grafikach takiej nadrzędnej idei. Może ona się wyłoni za kilka lat, kiedy będę tworzył następne grafiki, się okaże rzeczywiście, że to wszystko ma jakiś konkretniejszy, wyższy cel.